Dzień dobry, w dzisiejszym filmie zobaczymy, jak możemy wyłączyć powiadomienia i wiadomości z Temu. To bardzo proste. Zobaczymy dwie możliwości. Pierwsza to wyłączenie powiadomień bezpośrednio w aplikacji. Otwieramy Temu i przechodzimy do przycisku, który znajduje się na dole na środku, gdzie pisze Ty. Gdy już tu jesteśmy, przechodzimy do koła zębatego w prawym górnym rogu. Następnie przewijamy w dół do opcji powiadomienia i naciskamy na nią. Tutaj pojawią się różne typy powiadomień, jakie wysyła Temu, na przykład o aktualizacjach, promocjach, wiadomościach i inne. Jeśli chcemy wyłączyć na przykład powiadomienia o promocjach, które zwykle są dość uciążliwe, musimy kliknąć w przycisk Edytuj. Pojawiają się wtedy trzy typy powiadomień. Pierwsze to powiadomienia push, czyli te, które trafiają bezpośrednio na telefon i te polecam wyłączyć. Następnie mamy powiadomienia wewnątrz aplikacji, które są mniej uciążliwe, ponieważ pojawiają się tylko podczas korzystania z Temu. Na końcu znajdują się powiadomienia SMS i e-mail. Jeśli macie je włączone, również możecie je tutaj wyłączyć. Możecie też sprawdzić inne powiadomienia, jak wiadomości czy aktualizacje i wyłączyć te, które Wam przeszkadzają. Druga opcja dotyczy użytkowników iPhone A. Jeśli chcecie całkowicie wyłączyć powiadomienia od Temu, przechodzimy do ustawień w naszym iPhone'ie. Następnie przewijamy na sam dół, gdzie zaczyna się lista wszystkich aplikacji w porządku alfabetycznym. Szukamy litery T i klikamy w Temu. Gdy już tu jesteśmy, pojawi się opcja powiadomienia. Klikamy w powiadomienia. Teraz możemy całkowicie je wyłączyć, przesuwając ten przełącznik. I w ten sposób Temu nie będzie wysyłać żadnych powiadomień. To wszystko, bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym.